No siema, połowa roku już jest za nami. Myślę, że możemy przymierzać się do typowania, kto będzie najlepszym graczem roku 2025 i jak na razie faworyt jest jeden. Myślę, że bez zaskoczeń, ale no trzeba powiedzieć, że jest to ZywOo, bo to, jakie ma osiągnięcia w tym roku, jak gra i co zdobywa, to jest chore. Ale zanim to przypomnijmy sobie, co było w zeszłym roku. ZywOo również był kandydatem do osiągnięcia tytułu najlepszego gracza na świecie w CS-a, no ale nie był głównym faworytem. Przed nim m.in. stał Donk czy m0nesy. Tak naprawdę wszystko miało rozegrać się na Szanghaju, Majorze, który miał wszystko rozstrzygnąć. Kto zajdzie najdalej lub kto po prostu wygra tego Majora, no to zgarnie ten tytuł. Jak sami wiecie lub nie wiecie, ostatecznie wyszło na to, że Team Spirit wygrał tego Majora, MVP za ten turniej otrzymał Donk, no i raczej już każdy był pewny, że Donk zostanie tym najlepszym graczem. No i nie zaskoczyli nas. Tytuł najlepszego gracza za rok 2024 otrzymał Donk, który wygrał 4 turnieje, w tym Majora, otrzymał 5 MVP oraz wykręcił rating na poziomie 1.37, więc zajebiste liczby i uważam, że był to po prostu jego rok. Zasłużył na to, ale to mogło pójść w dwie strony, bo może Team Spirit w zeszłym roku nie był jakimś totalnym dominatorem, aczkolwiek Donk sobie wykręcił PR takiego gracza, z którym nie chcesz grać, a raczej nie z którym, tylko przeciwko któremu nie chcesz grać. Po prostu to, co pokazywał i to, jak sobie rozbudował bazę fanów, to myślę, że rozpromowało go tak, że to też mu pomogło. No, aczkolwiek nie można mu odebrać tego, że też dobrze grał. A mówiąc teraz w kwestii samego ZywOo, jak to nagrywam, jest 3 lipca 2025 roku, nie wiem, czy to wstawiam dzisiaj, czy jutro, czy kiedy. I co my możemy o nim powiedzieć? Bo po dołączeniu tak naprawdę Ropza Vitality zaczęło grać totalnie inaczej. Turnieju na turniej jadą całkowicie odmienieni. Starają się grać cały czas inaczej, żeby nie przełamać swojej pasy wygranych turniejów. W tym roku byli na 7 turniejach i wszystkie zgarnęli. I za te wszystkie 7 turniejów MVP otrzymała jedna osoba. I był to ZywOo. Czy powiemy sobie o Katowicach, czy o IEM Dallas, czy powiemy sobie o ostatnim Majorze, który był w Austin. Za każdy turniej nagrodę MVP otrzymał ZywOo. Więc mimo, że mamy połowę roku, to możemy powiedzieć, że ZywOo przebił już tak naprawdę osiągnięcia Donka z zeszłego przez cały rok. Bo możemy sobie porównać, co Donk osiągnął przez cały rok, a co ZywOo osiągnął przez pół roku. Jak ZywOo ma 7 MVP, tak Donk miał 5. ZywOo wygrał 7 turniejów, Donk 4. Donk wykręcił rating na poziomie 1.37, a obecnie ZywOo ma rating na poziomie 1.39. Co do ratingu i innych takich liczb strzeleckich, to na razie nie ma co przykładać większej uwagi, bo jak już powiedziałem, to jest połowa roku. Ja raczej wątpię, że ZywOo tak dramatycznie spadnie ze swojej formy, że zacznie kręcić ratingi takie naprawdę słabe, że mu zaniżą kompletnie i że nie będzie miał powyżej 1.20 ratingu, ale może tak być, no. Może złapie jakiś gorszy okres, miejmy nadzieję, że nie. Aczkolwiek on jest tylko człowiekiem, tak jak każdy z nas, no i może złapać gorszy okres. Ale biorąc pod uwagę, że ZywOo ZywOo nie straci tempa, będzie grał tak jak gra do tej pory, a Vitality tak jak zaskakiwało, będzie zaskakiwać dalej, to możemy być lekko zniesmaczeni. No bo raczej każdy kibic Counter-Strike'a, który nie jest kibicem Vitality, chciałby, żeby na scenie była różnorodność. I raczej nie chce, żeby Counter-Strike był przewidywalny, że Vitality z ZywOo na pokładzie jedzie na każdy turniej i każdy zgarnia, a tak naprawdę za każdy ten turniej ZywOo otrzyma wyróżnienie MVP. Jak na razie tak było i mówiąc szczerze, nie było to za ciekawe, bo mi osobiście lepiej się ogląda, jak na przykład teamy się wymieniają. Jeden turniej wygra ta drużyna, jeden turniej wygra ta drużyna, jeden turniej wygra ta drużyna. Jest coś ciekawszego, a tak to co? Oglądasz turniej, widzisz, że gra Vitality i możesz już wyłączyć, bo prawdopodobnie oni znowu wszystkich ograją jakimś cudem. ZywOo znowu otrzyma MVP i w zasadzie to tyle. I mówiąc obecnie o jakichś rywalach ZywOo do zdobycia tego tytułu najlepszego gracza na świecie, to raczej nie ma on jakiejś konkurencji wyraźnej. Jak w zeszłym roku był to Donk czy m0nesy, to w tym roku to nie dorastają mu po prostu do pięt. Jak jeszcze Donk gra dobrze i to widać po samych statystykach, tak m0nesy, porównując go do roku zeszłego, no po prostu zaliczył zjazd, ale też trzeba zobaczyć, w jakim teamie grał wtedy, a jakim grał teraz, gdzie tak naprawdę w tamtym roku mógł na spokojnie, gdyby zaszedł dalej na majorze, zgarnąć tytuł najlepszego gracza na świecie. No niestety się nie udało. No a obecnie siedzi w Falcons razem z niko, więc tak naprawdę to nie ma żadnego rywala ZywOo obecnie, bo jeżeli sama nagroda najlepszego gracza na świecie miałaby być rozdawana teraz, to bez dwóch zdań ZywOo zasługuje na tą nagrodę najbardziej, ale tak szczerze to ciężko jest wyróżnić osobę, która byłaby na drugim czy trzecim miejscu tak stabilnie, bo jak mogę mówić cały czas o ZywOo to, ZywOo tamto, ZywOo sramto, to nie mogę tak mówić o innych, bo tak naprawdę to jeżeli przez następne pół roku nie odmieni się nic, ewentualnie Vitality przyhamuje i nie będzie wygrywało każdego turnieju, a po prostu teamy będą się wymieniać, czyli na przykład taki Team Spirit raz wygra, raz wygra mouz, raz wygra jakieś The Mongols, to raczej to już nic nie zmieni, bo faworytem za pierwszą część roku po prostu był ZywOo i jeżeli ktoś diametralnie nie odpali w drugiej połowie roku, to raczej nikt mu już tego tytułu nie zabierze. Może tak być, ale raczej to jest tak ciężkie zadanie, że wydaje mi się, że chyba tylko Donk by miał szansę z nim. Team Spirit by musiało wymienić tego Magixa, wziąć jakiegoś innego napieprzacza, no i po prostu zdominować drugą połowę roku, bo innej opcji raczej nie widać i nie słychać, żeby ktokolwiek mógł zagrozić ZywOo w plebiscycie, który będzie miał miejsce na koniec roku. Ale jak to będzie? No nie wiemy. No i po prostu pozostaje nam czekać na następny turniej. Następnym turniejem będzie IEM Cologne i jako fan Counter-Strike'a ogólnie życzę nam, żeby skończyła się ta dominacja Vitality, bo po prostu robi się to nudne. Jak ZywOo osobiście lubię i jeżeli on otrzyma tytuł najlepszego gracza na świecie, to naprawdę nie będę zły, będę zadowolony, ale zaczyna mnie to nudzić, że każdy turniej wygląda tak samo i bez oglądania turnieju tak naprawdę możemy już typować, kto go wygra. Bo do tej pory tak było. Może w drugiej połowie tak nie będzie, to możemy mówić o jakimś rekordzie, gdzie ZywOo po prostu zdobędzie najwięcej MVP w 12 miesięcy ze wszystkich ludzi na całym świecie. Nie wiem, jaki jest rekord, musiałbym zerknąć, ale szczerze to mi się nie chce. Więc na obecną chwilę Gdzie połowa roku jest za nami i mamy przerwę, to pierwsze miejsce ZywOo, potem będzie ropz, bo uważam, że jest strasznie niedoceniony. Jak główną twarzą Vitality jest ZywOo, gdzie Vitality jak coś wygrywa, to każdy mówi o ZywOo, a nikt nie mówi o ropzie. Ropz też wykonuje świetną robotę i uważam, że również zasługuje na jakieś wyróżnienie. Ale obecnie, no nie możemy powiedzieć, no ZywOo jest lepszy jak ropz. Mam nadzieję, że w drugiej połowie roku to się zmieni, ale może się i nie zmieniać. Vitality może jeszcze bardziej przyspieszyć. A uważam, że ZywOo zasługuje jak nikt na tą statuetkę. Więc podsumowując, nie wydaje mi się, żeby cokolwiek lub ktokolwiek mu zagroziło, aczkolwiek mam nadzieję. Ja nie mówię tego z nienawiści, tylko chcę po prostu zobaczyć jakieś emocje na scenie w końcu. Żeby każde spotkanie było zacięte w finale i nie była to taka jechanka ze strony Vitality. Dzięki za obejrzenie filmu. Jeżeli Ci się spodobał, zostaw lajka. Możesz zostawić komentarz z pomysłem na następny odcinek, bądź z komentarzem związanym z tym filmem. Co myślisz o drugiej połowie tego roku? Czy jest w stanie ktoś zagrozić ZywOo, czy nie? A mi pozostaje życzyć Ci miłego dnia, bądź wieczoru, zależy kiedy to oglądasz. I mam nadzieję, że słyszymy się w następnym filmie. Siemano!